Ok, cześć, z tej strony Paweł SQ2TAC, szybka porada. Słuchajcie, jeżeli z przyczyn wiadomych chcecie używać pasma 70 MHz na radiu YAESU FT710, trzeba przełączyć tutaj to radio po prostu w inny region. Sprawdźmy, jak jest domyślnie ustawione nasze radio po wyjęciu z pudełka. Mamy tu region Europa oznaczony jako B2 i teraz, żeby przełączyć to w tryb, który nas interesuje, polecam najpierw zrobić save ustawień, które mamy na radiu, ponieważ radio zostanie zrestartowane, a następnie wyłączamy radio i teraz wciskamy symultanicznie przycisk Fine Mode i włączamy radio. Nastąpi reset. Tak. I gdy wejdziemy tym razem do menu, tu zobaczymy napis C2 UK i to znaczy, że teraz mamy pasmo 70 MHz. Ok, to tyle. Dzięki, pozdrawiam serdecznie i pamiętajcie, bawimy się radiem 73.